Wracam ze sklepu, zakupy zrobione. Najważniejsze co? Jest arbuz i truskawki. Ale się dziewczyny ucieszą. Tu parówki, szyneczki. Wrzucimy do lodóweczki, biegniemy do domu, bo zaczyna kropić. A w ogóle dzisiaj komunię mamy, bo tam, a już nie widać. Komuniści sobie szli. Nieładną pogodę dzieci mają.
Rolling in the sky, thunder rumbles, time is slowly passing by. Getting more and more nervous in my heart. This is a fearless journey. Forget the pain, forget the pain.
Witajcie, kochani, mamy dzisiaj sobotę, jest godzina za 10 dziesiąta, więc tak rozpoczynamy nasz dzisiejszy dzień, to znaczy mi się już rozpoczął o godzinie, jakoś było przed szóstą, jakoś tak. Z psem nie byłam dzisiaj na spacerze, poszedł Brian. Ja potem skoczyłam do sklepu, kupiłam, co miałam kupić. Wezmę się zaraz za składanie prania. Ja to bardzo uwielbiam. Dobrze, że teraz tego już nie muszę prasować, bo jak dzieci były małe, no to wiadomo. A teraz pogoda za oknem jest, jaka jest. No, niezachęcająca. I nudna. Ja sobie zrobiłam teraz kawę. Biorę się zaraz za te rzeczy i tworzymy porządek w dniu dzisiejszym. Bo jak wspominałam, nie ma dzisiaj być pogody, ma być brzydko, coś tam zaczyna kropić. To niech se kropi, ja sobie w domu porobię. I w ogóle patrzyłam na mojej prognozie w aplikacji. Ta aplikacja naprawdę jest szalona. Raz mamy od 17 super pogodę, potem jest zimno, na 11 wskakuje, później wieczorem mi pokazuje, że jest 22. Dzisiaj wstaje 15, więc za daleko nie będziemy lecieć, nie. Nic z tych rzeczy. Jeszcze teraz w głowie sobie układam plan, co ja mam robić. W ogóle muszę... A czego ja nie muszę? Nie, tego nie. Tego to już nawet nie mówię, bo to chodzi o matematykę, jak ja nie lubię matematyki. A trzeba Nadii wytłumaczyć, a ja nie umiem.
I ma makaroniki. Kot. Zima boj
Semisiaki czyta. No, aleś wystartował, Luis, spokojnie. Aleś poleciał. <clears throat> Dzień dobry, kochani, witam Was w niedzielę. Mamy 11 maja i jest dość chłodno na dworze. Nie wiem, która jest godzina, jest zapewne chyba przed 8. Ja nawet nie spojrzałam na zegarek, o której wychodzimy. Z tego względu, bo szybko trzeba było wyjść, gdyż my jedziemy dzisiaj na giełdę. A po co jedziemy na giełdę? Po kiełbasę. A dla kogo jedziemy po kiełbasę? Tak, dla Ciebie, Klaudiu. Tak, jak przyjedziecie z Monią. Także, żebyś nie musiał czekać do niedzieli. Więc jedziemy. Tak, jedziemy, jedziemy. Pojedziemy, Boże, wieje. Ale co ja jeszcze mam w planie kupić? No kwiatka. Patrzcie. O, tam są jeszcze te palety. Ale ja wam powiem, my mamy bardzo dobrych pracowników, bo ile razy ja się tutaj tą drogą bujam i poluję na tych panów, nie uwierzycie, nie palący. Nikt na cygareta nie wychodzi. A? Dobra ekipa, prawda, Luis? Bardzo dobra. Chyba że podpalają w piwnicy, w co wątpię. Chodź tutaj. <clears throat> Poluję na bociany, ale nie żeby do mnie przyszły, tylko tak, żeby sobie przeleciały. Bo to jest w sumie ich godzina. Och, powiem krótko i na temat. Zimno. Chodź, Luis, do słońca, bo mi tutaj troszeczkę chłodno się zrobiło, wiesz? Uuu, bardzo zimno. A korzystając z okazji, że mamy dzisiaj 11 maja, piękną słoneczną pogodę z rana, wszystkim solenizantom, solenizantkom chcemy złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia, radości i pomyślności i dużo uśmiechu na twarzy.
I czego tam sobie jeszcze zażyczycie. A wszystkim nam ludziom dużo, dużo naprawdę dobroci. O kurde, ja się muszę zatrzymać, bo mamy naprzeciwko dużego psa. A czemu ty jesteś taki smutny? Opalasz się, prawda? <laughs> Małe łapki. Tak, trzeba wziąć siateczkę. Weźmiemy. No tak. Opalasz się? No tak. Jesteś dobry, prawda? No. Byłeś na spacerku? Krótko, tak? Wystarczająco. Wylówka? Piękny jesteś. No. O, to tam idzie. Te już jakie wysokie są, a te kwiatuszki z tego kasztana to jest masakra. W ogóle to wygląda, jakby było opuszczone podwórko. Ciekawe, czy on się przyjmie. A to nie wiemy, co to jest. Czy to jest coś, czy to jest sobie tylko roślinka. Tutaj trawa się odbija.
Daj do starocie tam?
No ja bym chciała iść na starocie.
Bo obiecałem znajomym, że zrobię dobrego grilla, a w tygodniu mi nie zrobicie wy.
A to jedyna rozsądna kiełbasa, nie?
Najlepsza, nie?
A tamte nie są ładniejsze? Te, nie? Takie.
Dzień dobry! Po ile te latarenki są? Te no.
Po 10 zł.
O! Jaki fajny. Luis. Zaraz panią coś za nogi złapie. <laughs> No ciekawe, nie?
Nie?
Masz to? Nie, nie, nie. To jest też boczek. <laughs> Tylko że rolowany. To jest fajny karczek. Po co to jest dobre? Ja go przekroję.
Boże, cmentarz. Co my tutaj słuchamy? I znowu już stoimy. Tak dalej puszczają, nie ma gdzie parkować, ale kasę biorą.
Strut your way down the street. Cameras flash like they need ya. Every step a perfect beat. World can't help but wanna see ya. Light shine bright in your eyes. Glitter glow in the parade. Wearing dreams in disguise. Never let the beauty fade. Supermodel face on the place. Grace and style walk for miles. Catwalk queen in the night. Hearts race, a move you make. Silhouettes in pure delight. Echoes follow in your wake. Mirror tells no lies. You're a star in every frame. Perfection never lies. No one else can play your game. Catwalk queen in the night. Hearts race, a move you make. Silhouettes in pure delight. Echoes follow in your wake.
But time bends in this world of ours.
Nowy nabytek z giełdy.
Some days stretch like rubber bands, others fly like shooting stars.
Co? To.
Elastic hours, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. My moments forever, the next just a blink.
Tu jeszcze też będzie wisiał kwiatuszek. Drzwi tak zostaną, bo to ma być tak.
In this elastic time, we sink or swim.
Na dwa czarownicy. Dobra. Zobaczymy. Tu jeszcze bym chciała lampion wiszący. Ale stuk to. O.